Rose Hill od bardzo dawna nie leciała samolotem i dlatego wchodząc na pokład odczuwała pewien niepokój. Na początku starsza kobieta wydawała się zdezorientowana i nie mogła zrozumieć, dokąd dokładnie ma się udać w ogromnym budynku lotniska. Wszyscy się gdzieś spieszyli i nikt nie zwracał uwagi na staruszkę, która zamarła w niezdecydowaniu na środku korytarza. Rose Hill dorastała w wiejskim miasteczku zagubionym w północnej części Iowa, a samolotem leciała jako dziecko, gdy jej rodzice jeszcze żyli i często zabierali ze sobą córkę. Minęło wiele czasu, a życie pani Hill zmieniło się nie do poznania. Było w nim wszystko: radość i smutek, szczęście i gorycz rozczarowania. Wszystko to następowało po sobie, niczym w kalejdoskopie wizji i obrazów, które starsza kobieta zachowywała w pamięci. Próbując dostać się na właściwy lot, pani Hill zatrzymywała ludzi i pytała, dokąd ma się udać. Wreszcie szczęście uśmiechnęło się do starszej kobiety w postaci mężczyzny, który po prostu wziął ją za rękę i zaprowadził do punktu odpraw. Pani Hill miała lecieć klasą biznes, co zaskoczyło pracownicę, która przyjęła jej bilet. Ma pani szczęście, lot do Nowego Jorku i to nawet w klasie biznes. Całkiem przyjemna podróż. Zauważyła z uśmiechem dziewczyna i wskazała starszej kobiecie numer bramki. Pani Hill podziękowała za pomoc i czekała na wejście na pokład samolotu. Czas płynął bardzo wolno i kobiecie wydawało się, że w pewnym momencie ten wręcz się zatrzymał. W końcu ogłoszono otwarcie bramek, a stewardessa w imieniu załogi przywitała pasażerów samolotu. Potem poprowadziła podróżnych korytarzem łączącym budynek lotniska z samolotem. Co jakiś czas, sprawdzając karty pokładowe pasażerów, stewardessa udzielała szczegółowych instrukcji, gdzie i kto dokładnie ma usiąść. Jak się okazało nieco później, pani Hill miała miejsce przy oknie, co sprawiło jej niesamowitą radość. Bardzo chciała spojrzeć na świat z wysokości, gdy domy wydają się małymi kropkami, a rzeki i drogi cienkimi nitkami. Jako że nikt obok niej nie siedział, staruszka wyraźnie się zrelaksowała i psychicznie przygotowała do lotu. Wyjęła z kieszeni nowiutki smartfon i muskając palcem ekran, szybko wpisała coś w pasku wyszukiwania przeglądarki. Pani Hill nie zdążyła dokończyć tego, co zaczęła, bo do klasy biznes weszła około 30-letnia kobieta, trzymając w jednej ręce elegancką torebkę, a w drugiej tablet z włączonym ekranem. Z wyglądu i zachowania nieznajomej jasno wynikało, że należy ona do elity finansowej i najprawdopodobniej zajmuje wysokie stanowisko w jakiejś dużej firmie, a może nawet i w urzędzie. Zrządzeniem losu miejsce kobiety znajdowało się obok miejsca pani Hill, co wywołało u starszej kobiety pewien niepokój. Usiadłszy na swoim miejscu, nieznajoma rzuciła sąsiadce pogardliwe spojrzenie, po czym publicznie oświadczyła.
Dlaczego mam lecieć obok tej staruszki? Czy naprawdę nie było innego miejsca w samolocie? Co ona w ogóle robi w klasie biznes? Rose Hill zarumieniła się głęboko i ze wstydu spuściła wzrok. Choć jej ubrania wyglądały na czyste i schludne, oczywiście nie odpowiadały aktualnym kanonom mody. Stewardessa natychmiast podeszła do niespokojnej sąsiadki starszej kobiety. Co się stało? Jakieś problemy? Ze współczuciem zapytała dziewczyna. Problemy? Jak ma pani czelność o to pytać? Oczywiście, że będą problemy, jeśli będę musiała lecieć obok tej śmierdzącej staruszki. Nazywam się Pamela Phillips, mam rozległe kontakty w kręgach władzy. Głośniej niż powinna powiedziała kobieta, która przedstawiła się już jako posiadająca koneksję. Stewardessa próbowała się opanować, aby jak najdelikatniej odpowiedzieć jej, że pani Hill miała taki sam bilet. Oznaczało to, że starsza kobieta miała pełne prawo przebywać podczas lotu w klasie biznes. To się nie mieści w głowie. A jakiś dress code? A może jest wam obojętne, kogo wpuszczacie do biznes klasy? Pamela nie rezygnowała. Po twarzy stewardessy widać było, że wyczerpała już cały zasób argumentów i nie wiedziała, co dalej powiedzieć. Przez cały ten czas pani Hill siedziała cicho i nie wdając się w potyczkę, wyglądała przez okno. Z jakiegoś powodu lot się opóźniał, co podkreśliła bezczelna urzędniczka, która za wszelką cenę chciała osiągnąć swój cel. Kontynuując poniżanie siedzącej obok niej starszej kobiety, Pamela liczyła na to, że pasażerowie klasy biznes z pewnością ją wesprą. W pewnym momencie pani Hill była tak zmęczona falą ataków na nią ze strony sąsiadki, że zdecydowała się opuścić swoje miejsce i udać do klasy ekonomicznej. Staruszka nie żałowała już i tak wydanych pieniędzy i była gotowa zrobić wszystko, byle tylko szybko zakończyć tę awanturę. Gdy pani Hill już miała opuścić swoje miejsce, do kabiny wszedł młody pilot i skierował się prosto do Pameli Phillips. Urzędniczka natychmiast obdarzyła kapitana samolotu wdzięcznym uśmiechem, mając nadzieję, że jednym zamachem rozwiąże jej problem ze starszą kobietą. Gdy jednak pilot podszedł bliżej, zwrócił się przede wszystkim do pani Hill. Przepraszamy za te niedogodności. Ją przepraszacie? To mnie macie przeprosić! Uniosła się Pamela Phillips. Pilot protekcjonalnie pokręcił głową, po czym poprosił urzędniczkę o opuszczenie samolotu. Nie trzeba dodawać, jak zszokowana była Pamela, której wydawało się, że racja jest po jej stronie. Pilot pozostawał nieugięty. Aby uniknąć dalszych konfliktów, nalegam, aby pani wybrała inny lot. To niemożliwe! Jak to? Porządnego człowieka wyrzucają z biznes klasy. Złożę na państwa skargę! Krzyknęła Pamela, której dla pewności towarzyszyły już dwie stewardessy.
Gdy tylko kłótliwa urzędniczka opuściła samolot, pasażerowie odetchnęli z ulgą, a pilot wrócił za stery i zaczął przygotowywać się do odlotu. Kilka minut później samolot ruszył i po rozwinięciu niezbędnej prędkości na pasie płynnie wzniósł się w powietrze. Rose Hill wyjrzała przez okno i uśmiechnęła się do swojego odbicia w szybie. Kobieta leciała do Nowego Jorku w bardzo ważnej sprawie i nie mogła zwlekać. W tym momencie Pamela Phillips zarezerwowała bilet na kolejny lot, nie zdając sobie jeszcze sprawy, jak zmieni się jej życie po incydencie w samolocie. Dowiedziała się o tym dopiero, gdy dotarła do Nowego Jorku, a ludzie w budynku lotniska zaczęli wskazywać na nią palcami. Wciąż nie rozumiejąc, co się dzieje, Pamela podeszła do postoju taksówek, a tam również natychmiast ją zauważono. Patrzcie, to ta kobieta, która robiła awanturę w samolocie! Krzyknął jeden z taksówkarzy. Na twarzy Pameli widać było prawdziwe zdumienie. Skąd o tym wiedzą? Nie było was tam! Rzuciła zirytowana urzędniczka. Mężczyźni bez słowa zaczęli się śmiać, po czym jeden z nich wyjął z kieszeni smartfon i pokazał Pameli film, na którym poniżała swoją sąsiadkę z klasy biznes. Sądząc po dacie, wideo opublikowano kilka godzin wcześniej i stało się już ono swoistym wiralem. Rozsławiło ono Pamelę na cały świat, pokazując wszystkim jej kłótliwą naturę. Jak to się stało? Naprawdę staruszka przez cały ten czas ukradkiem filmowała mnie smartfonem? Pomyślała urzędniczka. Uświadomienie sobie tego pogrążyło Pamelę w stanie głębokiego szoku. Najciekawsze miało dopiero nadejść, kiedy urzędniczka przybyła na rozmowę ze swoim szefem. Ku zaskoczeniu Pameli sekretarka szefa nie tylko nie wpuściła jej do biura, ale także oznajmiła, że właśnie ją zwolniono. Dopiero wtedy urzędniczka zdała sobie sprawę, jak niefortunny błąd popełniła, poniżając niewinną kobietę. Pamela tak przyzwyczaiła się do dzielenia wszystkich na biednych i bogatych, że sama nie zauważyła, jak straciła resztki człowieczeństwa i współczucia dla ludzi. Główną wiadomością dla Pameli okazało się to, że Rose Hill wcale nie była żebraczką, która w cudowny sposób zaoszczędziła pieniądze na bilet w klasie biznes i odważyła się na lot do Nowego Jorku. Tak naprawdę to pani Hill należała do elity finansowej miasta, a wielkość jej majątku szacowano na miliardowe kwoty. Kobieta nie lubiła ostentacyjnego luksusu i ubierając się w zwykłe, codzienne ubrania, zachowywała się jak przeciętna osoba w podeszłym wieku. Będąc samotną wdową, Rose Hill cały swój wolny czas poświęcała działalności charytatywnej, która stała się dla niej celem jej życia. Pomagając domom dziecka i schroniskom dla bezdomnych zwierząt, pani Hill wydała ogromne sumy, aby najubożsi tego świata mogli poczuć jej opiekę i wsparcie. Jednocześnie kobieta prowadziła własny wideoblog, na którym poruszała najbardziej aktualne tematy.
Tak oto Pamela Phillips dostała się w obiektyw aparatu smartfona pani Hill, która nagrała całe to zajście. Pomimo imponującego kapitału i pozycji w społeczeństwie, staruszka bardziej niż czegokolwiek innego nie lubiła latać samolotami. Bała się tego jak ognia. Pewnego razu, zmęczona swoimi fobiami, Rose Hill postanowiła pokonać strach i zdecydowała się polecieć do Nowego Jorku, gdzie zamierzała otworzyć nową fundację. Niestety właśnie wtedy musiała spotkać się z brakiem szacunku ze strony Pameli Phillips, która wzięła ją za biedną staruszkę. Wideo z udziałem młodej urzędniczki po raz kolejny udowodniło, że nie należy oceniać nikogo po wyglądzie i grubości jego portfela. Prawdziwe dobro często jest ukryte i czeka na nas tam, gdzie się tego absolutnie nie spodziewamy.